Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Sinsay. Dziś będą produkty i różnego rodzaju przedmioty wielkanocne. I najpierw zaczniemy od takiej ozdobnej pisanki. Jej cena to prawie szesnaście złotych. Obok mamy troszeczkę większe takie jajeczko w kolorze złotym. Tutaj mamy cenę również prawie szesnaście złotych. Poniżej mamy taką kurkę ceramiczną, taki pojemnik, który można otwierać. Jeżeli chodzi o cenę tej kurki, to tutaj cena prawie trzydzieści złotych. Nie jestem pewna, czy te kurki nie były również w zeszłym sezonie. Zamknę ją i pokażę Wam te dekoracje poniżej. Oczywiście też nie będę pokazywała wszystkiego, z tego względu, że już był jeden przegląd, jeżeli chodzi o dekoracje wielkanocne. Tutaj taki zajączek za prawie pięćdziesiąt złotych. Muszę przyznać, że dość wysoka cena, a mnie on jakoś tak szczególnie nie przekonuje, jeżeli chodzi o jego wygląd. Obok mamy kolejnego zajączka, ten za dwadzieścia złotych. Tu już uważam, że bardzo fajna cena, bo ten zajączek również moim zdaniem na żywo wygląda o wiele lepiej, aniżeli tutaj na tym nagraniu. I poniżej jeszcze jest jeden kolejny zajączek w takiej różowej sukience. Jest to ten sam zajączek, którego wcześniej pokazywałam, ten za pięćdziesiąt złotych. Tak więc tego już nie podnosiłam, bo mniej więcej widzicie, jak on się prezentuje. I przejdziemy troszeczkę dalej. Tutaj mamy różnego rodzaju takie półprodukty, jakieś zawieszki. I najpierw zaczniemy od tych dużych marchewek. Te marchewki też kojarzę z zeszłego sezonu. Trzy marchewki za prawie sześć złotych. One są wykonane z papieru. Moim zdaniem, że bardzo fajna cena. Kolejna tutaj różnego rodzaju zawieszki. Jeżeli chodzi o tą zawieszkę, tutaj również jest sześć złotych. Te w tej samej cenie, dlatego już nie podpisywałam. Tutaj też ciekawa zawieszka, taka dekoracja, ale bardzo niekorzystnie jest wykończona. I jest to ta sama cena, czyli te sześć złotych. I poniżej kolejne, tutaj taka pisanka z uszami. Jeżeli chodzi o tą pisankę, ona chyba już będzie troszeczkę droższa. Tak, tu mamy prawie osiem złotych. Kolejne takie jakby zajączki, chociaż mi te niektóre figurki przypominają myszki. I tutaj akurat nie mamy ceny, bo jak zauważyliście, jest ona oderwana. Nie wiem dlaczego, ale też sądzę, że chyba tu była ta sama cena, czyli te sześć złotych, dokładnie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A tutaj jeszcze kolejna taka jakby, nie wiem, myszka, nie wiem do końca co to jest i też również bez ceny.
I następne troszeczkę mniejsze marcheweczki i one kosztują również sześć złotych. Poniżej już są słoiki. Pierwszy taki mniejszy słoik, może miał pół litra, może troszeczkę mniej. On kosztuje prawie szesnaście złotych. I obok mamy większy słoik. I jeżeli chodzi o ten większy słoik, to tutaj będzie cena dwadzieścia złotych. Oczywiście wszystkie ceny podaję zawsze w zaokrągleniu. I dalej mamy takie kurczaczki, chociaż moim zdaniem troszeczkę przypominają kaczuszki ze względu na te dzióbki, coś mi w nich nie pasowało. I one kosztują trzynaście złotych. I tutaj takie mniejsze kurczaczki, to chyba każdy kojarzy, bo one bardzo często są w okresie świątecznym, wielkanocnym. I tutaj za ten zestaw zapłacimy sześć złotych. Mamy osiem takich mniejszych kurczaczków. Jeszcze tutaj zauważyłam takie marchewki na, na patyku, ale przeszkadzał mi tutaj ten taka, taka dekoracja wisząca, jakby ala wianek. To stwierdziłam, że też ją tutaj Wam pokażę. Jeżeli chodzi o tą dekorację, ona kosztuje prawie szesnaście złotych. Moim zdaniem dość wysoka cena jak za tego typu dekorację. I wezmę ją teraz, odwieszę na swoje miejsce, bo ona wisiała tutaj wysoko, tylko ktoś już jej nie powiesił na swoje miejsce. No i wracamy do tych marchewek. Cztery marchewki za sześć złotych. Tu uważam, że jest ok cena. I mamy takie trzy pisanki na patyku. Jeżeli chodzi o te trzy pisanki, one kosztują już prawie szesnaście złotych. No moim zdaniem dość wysoka cena. Tutaj jeszcze taka dekoracja za dwadzieścia złotych, taki zajączek w marchewce, w takim pojeździe marchewkowym. Tutaj ta marchewka również jest wykonana z papieru, średni rozmiar. W ten sposób wygląda ta dekoracja. I obok mamy taką klasyczną dekorację wykonaną z płyty M D F. Oczywiście wszystkie napisy jak zwykle w języku angielskim. I ta dekoracja kosztuje trzynaście złotych. I poniżej a zauważyłam taką dekorację ze sztucznych kwiatów. Jest to taka konewka metalowa. Spójrzcie, jak to się super prezentuje. Ta dekoracja kosztuje dwadzieścia trzy złote. Tutaj mamy chyba kwiaty lawendy, o ile się nie mylę, ale bardzo ładnie ona wygląda na żywo. Później jeszcze do kompletu pokażę Wam taką poduszkę, znaczy poduszkę, poszewkę nawiązującą właśnie do tej tematyki. I druga strona tej alejki. Tutaj od razu w oko wpadła mi ta dekoracja, taka mniejsza, malutka trawka. Ona kosztuje sześć złotych. Fajna dekoracja na przykład do jakiejś ciemnej łazienki. I poniżej koszyczek. Jeżeli chodzi o ten koszyczek, tutaj również nie było ceny, ale moim zdaniem też naprawdę super wygląda. Średni rozmiar.
Z takim materiałem włożonym wewnątrz. Bardzo ładnie się prezentuje na żywo, tylko szkoda, że nie było żadnej ceny. I przejdę z boku. I tu już zaczną się pierwsze poszewki i poduszki. Więcej poszewek znalazłam troszeczkę dalej. Najpierw taka poszewka zające. Ona kosztuje prawie dwadzieścia złotych, wymiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć, wykonana z takiego weluru. Tutaj mamy dookoła taką jakby falbanę, nadruk tylko i wyłącznie z jednej strony. Kolejna taka welurowa poszewka, troszeczkę mniejsza. Tutaj mamy złotego owada, jeżeli chodzi o nadruk. I nadruk też z jednej strony występuje. Cena dziesięć złotych, tu już mniejsza poszewka czterdzieści na czterdzieści centymetrów. Obok już takie stricte wielkanocne, tutaj z jakimś zającem. Również jest to welur. Ona kosztuje trzynaście złotych, wymiary czterdzieści na czterdzieści. Tutaj również ta sama cena, trzynaście złotych, też, też te same wymiary. I tutaj mamy ten nadruk z jednej strony, oczywiście są to jakieś pisanki. I poniżej zauważam kolejną poszewkę, bardzo ładna, taka stonowana, delikatna. Ten nadruk mamy zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Jeżeli chodzi o cenę tej poszewki, to ona tutaj kosztuje prawie szesnaście złotych, wymiary czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Tutaj mamy bieżnik. On kosztuje prawie dwadzieścia sześć złotych, wymiary czterdzieści na sto pięćdziesiąt centymetrów. I pod tym bieżnikiem mamy obrus. Obrus kosztuje prawie trzydzieści złotych, wymiary sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt, a wykonany jest z poliestru. Uważam, że ma dość ciekawy nadruk, takie pisanki, podobna barwa kolorystyczna, jeżeli chodzi o te wszystkie pisanki. Mnie się on naprawdę podobał. Następnie taka poduszka z zajączkami. Ona kosztuje prawie dwadzieścia złotych, wymiary czterdzieści na czterdzieści centymetrów. Wykonana również jest z weluru ten materiał wierzchni. Bardzo ładna poduszka, bardziej sądzę, że do pokoju dla dzieci. Spójrzcie zresztą, jak ona wygląda. Moim zdaniem jest bardzo urocza. Ją odłożę i pod spodem mamy takie poduszki, motyw kwiatowy. Również one są wykonane z weluru. I ta sama cena dwadzieścia złotych, te same wymiary, czyli czterdzieści na czterdzieści centymetrów. I powyżej była olbrzymia poduszka za prawie trzydzieści złotych, wymiary czterdzieści na sześćdziesiąt centymetrów. Ten nadruk mamy tylko i wyłącznie z tej jednej strony. Napis wyszywany, moim zdaniem również dość ciekawa poduszka. I teraz przejdziemy troszeczkę dalej, jeżeli chodzi o tą alejkę. I tutaj będzie troszeczkę różnego rodzaju talerzyków. Na dole też mamy dekorację. I pierwszy taki talerzyk ozdobny. W ten sposób się on prezentuje. Średnia wielkość. Cena to prawie szesnaście złotych. Kolejny w kształcie jajka. Tutaj mamy cenę również szesnaście złotych. Następny mniejszy taki ozdobny i on kosztuje trzynaście złotych.
I kolejna taka miseczka, bardziej dla dzieci, miseczka za trzynaście złotych. I jeszcze jeden talerzyk ozdobny, taki biały, ten wzór jest tłoczony i talerzyk kosztuje szesnaście złotych. I tutaj poniżej mamy kolejne talerzyki, następny ozdobny. I jeżeli chodzi o ten talerzyk, szesnaście złotych on kosztuje. I tu mamy takie większe słoiki. Jeżeli chodzi o kolor tego złota, to ten kolor wpada taki, w taki kolor jakby um, rdzawy, taki rudy. Nie wiem, czy wy jesteście w stanie to zobaczyć. I tutaj mamy cenę dwadzieścia złotych. Też uważam, że jeszcze w miarę ok cena. I tutaj poniżej mamy różnego rodzaju jeszcze dekoracje. Najpierw zaczniemy od takiego jajka średniej wielkości, jajko z uszami, dwie wersje kolorystyczne. I tutaj to jajko kosztuje prawie dziesięć złotych. Moim zdaniem dość wysoka cena. Tutaj taki zajączek w kolorze różowym. I jeżeli chodzi o jego cenę, to mamy szesnaście złotych. Też mam wrażenie, że jest dość wysoka cena. I pierwszy raz znalazłam baranka. Ja nie pamiętam, żebym kiedykolwiek w jakimkolwiek sklepie widziała baranka. Moim zdaniem na żywo też wygląda naprawdę super. I tutaj, jeżeli chodzi o jego cenę, to on kosztuje dziesięć złotych. Tak więc uważam, że jest to fajna cena i uważam, że bardzo duży plus za tego typu produkt w sklepie. Następnie mamy taki jakby półmisek na połówki jajek, dość gruby, jak możecie zauważyć. I ten półmisek kosztuje dwadzieścia złotych. I obok jeszcze taka dekoracja. Jeżeli chodzi o tą dekorację, ona kosztuje trzynaście złotych. Co my tutaj jeszcze mamy? Tam dalej jeszcze założyłam taki, takiego zajączka jakby z jajeczkiem, ale jeżeli chodzi o tego zajączka, on tutaj nie miał ceny, tak więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ale zapewne kosztuje coś koło szesnastu, może trzynastu złotych. Ja go już odstawiam i przejdziemy dalej do kolejnej alejki. I w tej kolejnej alejce właśnie będą następne poszewki. I najpierw zaczniemy od tej większej na samej górze. To jest właśnie też ten motyw lawendowy. Bardzo ładnie prezentuje się ta poszewka. Na druk z dwóch stron. Kosztuje trzynaście złotych, wymiary czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Materiał oczywiście jest to poliester. Tutaj taka welurowa. Jeżeli chodzi o nią, kosztuje dwadzieścia trzy złote, również wymiary czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. I tutaj taka zwykła, motyw kwiatowy z jednej strony, również welurowa. Ta kosztuje dziesięć złotych, wymiary czterdzieści na czterdzieści. Tutaj kolejna z motywem owadzim.
Oczywiście też jest to poszewka welurowa. Kosztuje dziesięć złotych, też w wymiarze czterdzieści na czterdzieści, nadruk z jednej strony. I obok mamy jeszcze taką poszewkę jakby trzy D, bardzo gruby materiał. Tutaj mamy dwa takie zajączki i ta poszewka kosztuje trzydzieści sześć złotych, wymiary czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Chciałam tutaj Wam pokazać bardziej ten nadruk, jak on wygląda, ale ta poszewka była mega sztywna, tak więc tutaj też dość ciężko mi było to pokazać, ale uważam, że też całkiem ciekawie się prezentuje. I idziemy dalej do kolejnych półek. Tutaj też będą jeszcze produkty wielkanocne. Taki zestaw solniczka i pieprzniczka razem z taką jakby podstawką. One są wykonane z ceramiki, bardzo ładnie wyglądają na żywo. I ten zestaw kosztuje prawie dwadzieścia złotych. Uważam, że fajna cena, bo naprawdę na żywo wyglądała to super. Tutaj taki półmisek w kształcie marchewki, średnia wielkość i cena tutaj to osiemnaście złotych. Obok mamy taki szklany talerzyk, taki, też taki talerzyk, półmisek w kształcie zająca, dość ciężki, tak to wygląda. I tutaj, jeżeli chodzi o cenę tego półmiska, to mamy prawie dwadzieścia złotych. I kolejny taki talerzyk, półmisek ozdobny w kształcie zająca, wykonany z ceramiki, średnia wielkość, tutaj wzór takie kwiatuszki. I tutaj mamy cenę dwadzieścia osiem złotych. No uważam, że dość wysoka cena, jak za tego typu półmisek. I teraz będą patery. Tą paterę chyba większość z Was kojarzy. Nie jestem pewna, czy one nie były w zeszłym roku w sklepie Pepco z takim zajączkiem, rant w kolorze złotym. Patera kosztuje prawie czterdzieści złotych. <clears throat> Też dość ciężka. I jeszcze poniżej mamy kolejny taki talerzyk ozdobny, wykonany ze szkła. To jest taka pisanka. Jeżeli chodzi o ten talerz, on kosztuje trzynaście złotych. I obok jest taki dzbanek, a nie jestem pewna, czy ja go Wam ostatnio nie pokazywałam. Dzbanek szklany, tu szkło takie opalizujące, bardziej wchodzące w kolor taki jakby żółty, miodowy i cena trzydzieści sześć złotych. I teraz idziemy do kubeczków. I tutaj będzie pierwszy kubek, który od razu zauważyłam. Jest to kubek z Kubusiem Puchatkiem. Moim zdaniem wygląda naprawdę uroczo na żywo. Oczywiście wykonany z ceramiki. Nadruk jest z jednej i z drugiej strony. I ten kubeczek kosztuje prawie osiemnaście, znaczy szesnaście złotych. Uważam, że cena bardzo fajna. I kolejny kubek z taką kurką. Ten kubeczek jest dość ciężki. Cena to uważam, że zaledwie osiem złotych.
Również moim zdaniem bardzo ładny kubeczek. I do tego kubeczka mamy jeszcze talerzyk, który zaraz Wam tutaj pokażę. Tak więc można sobie skomponować cały zestaw. I właśnie tak patrząc na te kubki, nagle na samym dole zauważyłam taką salaterkę z kurką. Dość duża salaterka. Też uważam, że naprawdę super wygląda. Tylko szkoda, że ten nadruk tej kurki jest umiejscowiony właśnie w takim miejscu, a nie na przykład gdzieś z boku. Salaterka kosztuje prawie dwadzieścia osiem złotych. Taki nieregularny kształt, nakrapiana. Moim zdaniem wygląda naprawdę super. I teraz Wam pokażę właśnie ten talerzyk do tego kubeczka z kurką. Średnia wielkość talerzyka, bardziej taki talerzyk śniadaniowy. I tutaj mamy cenę dziewięć złotych. I to by było na tyle w tym przeglądzie. Oczywiście dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne. Pa, pa!